Pech nie opuszczał Christopha Bullensa. Belgijski skiper dwa razy wpadł w potężny szkwał. 5 oceanów uśmiechu zmieniło się w 5 oceanów problemów. Belg musiał zawinąć na Wyspy Kanaryjskie i doprowadzić jacht do porządku. Rozpędzał się Chris Stanmore Major. W okolicach Gran Canarii żeglował na pełnym grocie i Genui, ale i jego złapał silny podmuch, który spowodował niekontrolowany zwrot. Puściło dolne mocowanie żagla, który poleciał w górę trzymany tylko przez fał i szoty.
Tak silny szkwał spotkał mnie w tym rejsie pierwszy raz. Łódź mocno się przechyliła, a zerwany żagiel fruwał jak oszalały. Dużo pracy kosztowało mnie, aby ten żagiel znalazł się znów na deku.
Najtrudniejszą przeszkodą okazał się rejon Równika. Właściwa strategia była tu kluczem do sukcesu. Wielki obszar wysokiego ciśnienia, brak wiatru albo zmienne podmuchy. Czasem burze z gwałtownymi szkwałami. Oto główne powody, dla których każdy żeglarz szczególnie ceni każde przejście przez równik.
Anyways, let's see, we're
Tutaj na równiku musimy koniecznie zrobić dwie rzeczy.
0.0, boom, at the equator, boom, takes message in a bottle,
O, właśnie teraz. 0, 0. Dokładnie na równiku. Ważna informacja w butelce. Poszło idealnie na równiku.
gone, perfectly at the equator, within 1/1000th of a mile.
Mam tutaj jeszcze coś dla Neptuna.
Now, quickly, I also have to share a little something to, so here at the equator,
Dobra 12-letnia irlandzka whisky. Prezent od dobrego przyjaciela. Mam na nią ochotę, ale muszę to oddać Neptunowi, bo chcę mieć prostą i bezpieczną drogę do Kapsztadu.
to you and to all of those in power of the sea, Jameson Irish Whiskey.
To dla ciebie i dla wszystkich sił oceanu.
Please show me the safe and clear path to Cape Town.
Sporą frustrację przeżywał Derek Hetfield. Każdy jego pomysł nawigacyjny okazywał się nietrafiony. Active House na dobre zaparkował w ciszy równikowej. Hetfield narzekał, płakał, klął, a w końcu obiecał, że gdy wyrwie się z matni, zgoli wąsy, które pielęgnował ponad 38 lat. Dotrzymał słowa.